Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga. Odnosząc się jeszcze do wczorajszego tematu, do wczorajszego filmu dotyczącego kilku przykładów tego, jak robić i po co robić przeramowania, jak nadawać inny sens, inne znaczenie, inną interpretację rzeczywistości, którą obserwujemy i której doświadczamy, i naszym historiom na, tej, na ten temat, różnym problemom, przeszkodom i tak dalej, to odniosę się jeszcze do tego, w jaki sposób my często stopujemy sami siebie i jak możemy to lepiej zrozumieć po to, żeby być w stanie to lepiej i skutecznie przeramować. Więc w momencie, kiedy jest taki fajny sposób, w momencie, kiedy napotykasz jakąś przeszkodę, ale taką, która jest przeszkodą twoją wewnętrzną, czyli na przykład zauważasz, że masz jakieś zadanie, do którego próbujesz się zabrać, ale jakoś się nie zabierasz, albo w momencie, kiedy czujesz, że się czegoś obawiasz, że na przykład masz ważny telefon do wykonania i jakoś tak nie możesz się do tego zebrać, bo ten telefon nagle waży sto kilo, nie możesz go podnieść, nie możesz wykręcić tego numeru. Albo w momencie, kiedy miałeś komuś, komuś coś obiecałeś i zawaliłeś i teraz ciężko ci się do tej osoby odezwać. Albo w jakiejkolwiek innej sytuacji, inny przykład sytuacji, w której sam siebie blokujesz. Nie wierzysz w siebie, masz wątpliwości, masz jakieś negatywne myśli na temat tego, czy dasz radę, czy warto coś robić, masz jakiś konflikt wewnętrzny, no wszystkie te takie rzeczy, które sobie gdzieś tam wewnętrznie wkręcamy. Czyli w skrócie zauważasz, że czujesz coś, co cię stopuje, jakieś myśli, jakieś emocje masz w sobie, które sprawiają, że trudniej ci jest podjąć działanie, że sam sobie przeszkadzasz, że podcinasz sobie skrzydła i tak dalej. Coś czujesz, co sprawia, że nie jesteś skuteczny. To w tym momencie możesz zadać sobie takie diagnozujące pytanie, które jest pytaniem trochę abstrakcyjnym, a na początku jest bardzo abstrakcyjne, ale ono pozwoli ci spojrzeć na sytuację z zupełnie innej perspektywy. Bo jeżeli założyłbyś, że wszystko, co robisz i wszystko, co robi twój umysł i twoja podświadomość i w ogóle co ty robisz, to jest generalnie pozytywne i ma czemuś służyć. Czyli wszystkie emocje, czy pozytywne, czy w skrócie, no, tak, tak zwane pozytywne, czy te negatywne, tak zwane, czyli te, które ci służą i nie służą, to one po coś są i one generalnie mają dobrą intencję. Wszystkie myśli, czy te, które ci służą, czy te, te, które ci podcinają skrzydła i za pomocą których siebie gnoisz, one generalnie też czemuś tam służą. To jeżeli założyłbyś, że one wszystkie prowadzą do tego, że mm, twój umysł próbuje ci pomóc, żebyś przetrwał, żebyś był bezpieczny, żeby wszystko było w porządku, tylko że oczywiście dla niego znaczy to coś innego niż dla ciebie, niż dla twojej obecnej świadomości, dla twoich obecnych celów, to gdybyś tak przyjął, że to wszystko jest po coś, To teraz, jeżeli czujesz lęk albo czujesz demotywację, to zadaj sobie pytanie, po co mi to? Po co mi w tym kontekście lęk albo po co mi w tym kontekście demotywacja? Po co to odkładam? Nie dlaczego, tylko po co to odkładam? Co mi to daje, że w tym momencie odkładam to działanie? Co mi to daje, że w tym momencie się boję? Co mi to daje, że w tym momencie obiecałem coś zrobić, ale tego nie robię, nie? Kiedy zadasz sobie takie pytanie, to poczujesz się trochę dyskomfortowo, no bo nagle musisz znaleźć odpowiedź na irracjonalne, na irracjonalnie zadane pytanie. No bo tak, ty chcesz na przykład pójść na siłownię, ale widzisz, że od dwóch tygodni odkładasz pójście na siłownię i teraz zadajesz sobie pytanie, co ci to daje w życiu, że odkładasz to pójście na siłownię, nie? No i pytanie na początku jest irracjonalne, ale jak się tak głębiej zastanowisz, co ci to daje? No daje mi to to, że mogę się dalej obijać. Daje mi to to, że w sumie nie muszę podejmować wysiłku. Daje mi to to, że jestem bezpieczny, czuję się bezpiecznie, nie muszę wychodzić ze swojej strefy komfortu i tak dalej. Czyli jest szereg korzyści, które uzyskujesz dzięki temu, że oszukujesz sam siebie, nie? Jeżeli e, czujesz lęk wobec jakiejś sytuacji, no to co ci to daje? No daje ci to to, że nie musisz się z nią konfrontować, prawda? Czyli jesteś bezpieczny w pewien sposób. Ten lęk stopuje cię i zapewnia ci bezpieczeństwo. No bo skonfrontowanie się z tą sytuacją jest nieprzyjemne, prawda? A pozostanie w miejscu i odczuwanie lęku też jest nieprzyjemne, ale mimo wszystko mniej nieprzyjemne niż pójście na walkę, nie? Jeżeli, jeżeli, jeżeli tak do tego podejdziemy. Czyli jeżeli mam coś trudnego do zrobienia i boję się o wynik i nie podejmuję w związku z tym działania, no to jest to trochę bardziej bezpieczne mimo wszystko, bo nic mi się nie może stać, nie? Czyli, czyli odczuwanie tego lęku daje mi bezpieczeństwo. Jeżeli tak do tego podejdziesz, to popatrzysz po pierwsze na te wszystkie emocje, na te wszystkie rzeczy, e, które sobie wmawiasz, na te wszystkie myśli, skuteczne, nieskuteczne. Popatrzysz, że one są po coś i one generalnie mają dobrą intencję. One prowadzą do tego, żebyś był bezpieczny, żeby nic ci się nie stało, żebyś generalnie się nie wysilał, żeby wszystko było ok, żeby oszczędzać twoją energię, więc ta intencja zazwyczaj jest dobra. I kiedy jak na to tak popatrzysz, no to zupełnie prościej jest podejść do tematu przeramowania, bo jak widzisz, że w sumie to nie jest tak do końca, że ty sobie podstawiasz nogę i że ty chcesz dla siebie źle, tylko to jest po prostu tak, że ty chcesz oszczędzić swoją energię, że ty nie chcesz się wysilać, że ty nie chcesz się konfrontować, bo po prostu boisz się o siebie i chcesz czuć się bezpiecznie, nie? To kiedy tak do tego podejdziesz, dużo łatwiej jest ci podejść do tematu w ogóle przeramowania, do tego, żeby spojrzeć na sytuację z zupełnie innej perspektywy, no bo już to zrobiłeś. Bo już na coś, co patrzyłeś zupełnie negatywnie i mogłeś się za to nawet gnoić, że obiecałem sobie, że zrobię to, ale tego nie robię, to kiedy popatrzysz na to jako na coś, co po prostu ci służy w jakiś tam sposób pokrętny, ale jest po coś i ma pozytywną intencję, To właśnie dokonałeś przeramowania. Więc co teraz możesz zrobić? Dokonać przeramowania w inny sposób, czyli dorobić sobie do tego historię znowu, że i właśnie dlatego to zrobię, albo jest to element mojego treningu, który muszę przezwyciężyć i za który będę sobie zaraz wdzięczny, nie? Czyli albo jeżeli mi się nie chce tego robić, a chcę osiągnąć jakiś cel i muszę to zrobić, to znaczy, że chcę to robić. Czyli to, co wszystko, o czym mówiliśmy wczoraj. Łatwiej jest zrobić takie przeramowanie w momencie, kiedy nie patrzysz tak bardzo negatywnie na to wszystko, co sobie mówisz i na to wszystko, co ci nie służy, co czujesz i ci nie służy, co nie jest jakby skuteczne dla ciebie. W tym momencie, kiedy spojrzysz na to, że to jest po coś, zadasz sobie pytanie, co ja tak naprawdę temu uzyskuję, jakie są te ukryte korzyści, których ja nie widzę, a jednak one gdzieś tam są, bo one sprawiają, że jest mi w życiu wygodniej, bardziej komfortowo, nie muszę się wysilać, oszczędzam energię i tak dalej. W momencie, kiedy tak na to spojrzysz, dużo łatwiej jest ci podjąć, podejść do tego w inny sposób, od innej strony, zmienić swoje myślenie, zmienić swoje nastawienie i w, w efekcie podejść do sprawy inaczej i podjąć inne działania po to, żeby w końcu być skutecznym w danym temacie. I tyle. To był kolejny odcinek vlogowy. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i suba i widzimy się następnym razem. Trzymaj się, hej!